Komunikat zakładów bukmacherskich eWinner. Z dniem trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku spółka eWinner zaprzestaje przyjmowanie nowych zakładów oraz nowych depozytów. Wszystkie środki klientów są bezpieczne i zostaną wypłacone. Dlatego informujemy o nadchodzących zdarzeniach z wyprzedzeniem. Do dnia trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku każdy klient powinien zlecić wypłatę wszystkich środków znajdujących się na jego betkoncie. Po tej dacie wszystkie środki zgromadzone na betkoncie zostaną wypłacone automatycznie. Wszystkie aktywne bonusy muszą być wykorzystane do dnia trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wszystkie zawarte zakłady długoterminowe z datą rozliczenia przypadającą do dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zostaną rozliczone zgodnie z wynikiem w dniu dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Punkty zgromadzone w programie lojalnościowym Klub eWinner powinny być wykorzystane do dnia dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Po tym czasie program lojalnościowy zostaje zamknięty, a wszystkie zgromadzone punkty tracą swoją ważność. Informujemy, że spółka eWinner planuje zakończenie działalności z dniem trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dziękujemy za wspólne emocje i wspaniałe chwile spędzone razem. W przypadku dodatkowych pytań pozostajemy do dyspozycji. Do dnia trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku każdy klient powinien zlecić wypłatę wszystkich środków znajdujących się na jego betkoncie. Po tej dacie wszystkie środki zgromadzone na betkoncie zostaną wypłacone automatycznie. Zarząd eWinner.